Polska, Europa, ale także świat potrzebują nowego ładu. Coraz częściej mówimy o zielonym nowym ładzie. O tym wspomina sekretarz generalny Organizacji Narodów Zjednoczonych Ban Ki-moon. Obecny kryzys, pogłębiający się kryzys finansowy, przechodzący obecnie w kryzys gospodarczy, wydaje się być szansą, ale premier Tusk wydaje się tej szansy nie widzieć, walcząc z wiatrakami. Kiedy wracał z Brukseli po niedawnym grudniowym szczycie, stwierdził absurdalnie, że Polska na szczęście nie musi od dziś przestawiać się na wiatraki. To nieprawda. Polska nie tylko musi, ale Polska powinna przestawiać się na odnawialne źródła energii, ponieważ zielona gospodarka to setki tysięcy nowych, zielonych miejsc pracy i w czasach, kiedy kryzys zaczyna coraz głębiej zaglądać nam do naszych domów, do naszych e, miejscowości, wydaje się, że właśnie nowy Zielony Ład, który już realizują niektóre kraje europejskie, jest także szansą na nasze gospodarcze problemy. Zielona gospodarka to także lepsza jakość życia dla Polek i Polaków. To także, co oczywiste, poprawa stanu środowiska. A jak wiemy, środowisko to gałąź, na której siedzimy i podcinanie jej poprzez zanieczyszczenie tego środowiska jest działaniem, które koniec końców nas, włas-, nas samych zabije. To także, co istotne w naszym pacyfistycznym ruchu, mniej wojen o ropę. Wojen takich jak te, które wywołał odchodzący w niesławie prezydent Bush. I wydaje się, że nowy prezydent Stanów Zjednoczonych dostrzega szansę w budowaniu zielonego, nowego ładu i porozumienia z Europą. Nasza rola w budowaniu wspólnej Europy nie może sprowadzać się do podkradania sobie krzeseł w Brukseli czy samolotów, którymi tam premier czy prezydent mają do, dolecieć. Nie może się też sprowadzać do kopania się pod stołem. Dlatego potrzebujemy świeżego, progresywnego, europejskiego porozumienia. Porozumienia, które da alternatywę dla Polek i Polaków. Porozumienie dla przyszłości. I Zieloni do tego porozumienia z radością przyłączają się.